Obraz i słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Licho ze studni. Dawno, dawno temu w jednej z osad mieszkał młody i niezwykle ciekawski chłopiec o imieniu Ścibor. Pewnego dnia, gdy słońce zaczynało chylić się ku zachodowi, Ścibor opuścił wioskę i udał się w głąb lasu. Podążał ścieżkami, których nie chcieli dotknąć swą nogą inni okoliczni mieszkańcy, aż przy końcu traktu dotarł do głębokiej, zaniedbanej studni, porośniętej mchem i paprocią. Ciemność już zaległa wokoło i tylko pohukiwania puszczyka słychać było, a trzaski łamanych nieopodal gałązek przyprawiały śmiałka o dreszcze. Mówiono, że studnia owa nawiedzona jest przez złą istotę zwaną lichem. Opowieści głosiły, że lich był duchem, który zamieszkiwał na dnie lodowatej głębiny i czekał, aby ktoś, kogo schwyta, uwolnił go z przepastnej czeluści. Wszyscy ostrzegali Ścibora, by unikał tej studni, lecz jego ciekawość zbyt wielka była. Słyszał niegdyś od ojca, że dawnymi czasy dziewczę w lodowatą wodę zaklęte studnie zamieszkuje, a serce nieczułe niczym z lodu miała i za karę strącona w przepaść głęboką została. Ścibor postanowił wrzucić tam koszyk i sznur konopny, który ze sobą przyniósł, aby pomóc wydostać się niebodze z zionącego chłodem odmętu. A zaglądając w czerń nieprzeniknioną, komendę wydał: jeśli istniejesz, lichu, pokaż mi swoje oblicze. Po chwili niemego milczenia naraz z głębin studni dobył się tajemniczy dudniący głos. Kim jesteś, młody człowieku, który odważyłeś się mnie wezwać? Ścibor zaniepokoił się, truchlejąc ze strachu, ale był zaintrygowany i ciekawość wzięła górę. Odpowiedział: jestem Ścibor z wioski niedaleko tej studni. Chciałbym zobaczyć, kim jesteś i poznać twoją historię. Lich z głębi studni długo snuł swą opowieść. Był to duch, który został uwięziony przez starożytnego guślarza wieki temu. Guślarz wtrącił go do studni, by kontrolować wodę i wykorzystywać jego moce do własnych celów. Lich prosił Ścibora o pomoc w uwolnieniu się z wiecznej pułapki. Choć opowieść licha wzbudziła w Ściborze lęk, postanowił mu pomóc. Rozpoczął staranne badania, poszukując w starych księgach rytuałów i zaklęć, które mogłyby uwolnić ducha z uwięzi. Po wielu próbach i trudach Ścibor odnalazł starożytną formułę, którą mógłby posłużyć się, aby uwolnić smętnego licha. Zebrawszy w sobie całą odwagę, dopełnił rytuału zgodnie z manuskryptem. Światło oświetliło studnię, a potężna energia niczym piorun rozdarła powłokę, która więziła licho, rozświetlając wieczorne niebo. W momencie uwolnienia ducha ze studni wybiły w górę strugi krystalicznej wody, a lich objawił swoje prawdziwe oblicze, nie jako straszna istota, lecz jako duch dziewczyny uwięzionej od wieków w ciele wody.
Oswobodzona istota, podziękowawszy Ściborowi za uwolnienie, obiecała mu swoją wdzięczność i odeszła w stronę kniei, znikając w blasku księżycowego światła. Od tamtego czasu studnia znów stała się źródłem czystej wody dla wioski, a Ścibor był szanowany za odwagę i dobroć, jakiej dowiódł wobec mieszkańca zaniedbanej i porzuconej studni. Opowieść o Ściborze i lichu ze studni przetrwała przez lata jako przykład odwagi, determinacji i szlachetności serca, niosącego pomoc każdemu, bez względu na własną słabość i strach. Obraz i słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Olbrzym i skrzat. Dawno, dawno temu w lasach odległych żył sobie mały, przebiegły skrzat o imieniu Zyziol. Był on nie tylko zręczny wyjątkowo, lecz i mądry niezwykle i sprytu pełen. W okolicach tamtych rządził wtedy potężny olbrzym, który zwał się Grong. Był nie tylko ogromny, lecz władczy i zaborczy. Włości jego obejmowały rozległe tereny lasów, w których każdy inny stwór ukrywać się musiał lub woli jego ulegać. Zły to był gigant i podły. Zyziol nie mógł tyranii znieść olbrzyma, kiedy to dzień po dniu gigant pokazywał swoją władzę, kładąc cień strachu na wszelkie istoty puszcze zamieszkujące. Jednak skrzat, choć był malutki, odwaga w nim wielka mieszkała, a zwyczaju poddawać się nie miał. Postanowił z olbrzymem się zmierzyć, co by las i mieszkańców od jego strasznego panowania uwolnić. Skrzat przebiegły zaczął plan układać. Wiedział, że rywalizować z olbrzymem siłą nie może. Postanowił więc sprytu swego użyć. Olbrzyma nawyki zbadał, co dzień od świtania do wieczora śledził jego ruchy, co by zrozumieć wreszcie, że Grong słabość ma do muzyki wszelkiej i jadła.
Zbierając w sobie wszelkie umiejętności swoje, Zyziol muzykę magiczną ułożył, a melodia to była tak piękna i hipnotyzująca, że oczarować potrafiła każdego, kto ją usłyszał tylko. Dnia pewnego, gdy Gronk po lesie się przechadzał, a dudnił tak stopami, że z sosen szyszki spadały, a zwierzęta w nory i dziuple się chowały. Zyziol tedy, zbliżywszy się grać swoją melodię, począł na skrzypkach ulubionych, co struny miał z włosów rusałki zrobione. Ukrywając się w drzew gęstwinie, wygrywał melodię przecudną. Raz smutną, raz wesołą i rzewną, co by kamień wzruszyła. Melodia urocza była tak, że kiedy ją Gronk posłyszał, zatrzymał się natychmiast. Kiedy olbrzym uszu nadstawił, ruchy jego zwalniały, a oczy wypełniły się spokojem, Zyziol wiedział, że to jest moment właściwy. Odważnie do olbrzyma przemówił: a co tam, panie bracie, z daleka idziecie? Pewnieście głodni? Wielkolud ze zdziwienia usta rozdziawił, zęby niczym kamienie pokazał, odzywając się do skrzata. A gdzieżeś to ty? Słyszę cię, a nie widzę. Pokaż nosie. Wtedy krasnal nasz zza krzaka wylazł, co by wyrwi dębowi się okazać. Zaśmiał się olbrzym, zobaczywszy Zyziola, i rzekł ze śmiechem i drwiną. To ty, malcu, do mnie śmiesz gadać? Mógłbym cię jak robaka rozgnieść. Zaniósł się od śmiechu olbrzym, skrzat przebiegły na to. A któż by ci wtedy tak piękną melodię zagrał? Zbliżył się ostrożnie do olbrzyma i tańczyć wokół niego począł, nadal na skrzypeczkach swoich grając. Gronk, oczarowany muzyką piękną, tańczyć po swojemu zaczął, ze skrzatem razem, zupełnie o swojej potędze zapominając. Wtedy wokół siebie gałęzie nie tylko łamał, ale i drzewa całe łapami wymachując, a i nie jeden ptaszek, co się z jego czołem zderzył, zamroczony na ziemię upadł. Kiedy olbrzym całkowicie był muzyką i tańcem pochłonięty, Zyziol swoje przedstawienie zakończył i rzewne tony na koniec zagrał. Melodia smutna uspokoiła bezładny olbrzyma taniec. Skrzat z chwili spokoju korzystając, prawić olbrzymowi pochwały zaczął. Widzę, mosterdzieju, żeście nie tylko silny, ale i tańczyć pięknie potraficie. Tedy na kolację was zapraszam, bo pewniście też i smakoszem wielkim jesteście, panie? Olbrzym popatrzył i mruknął coś pod nosem po swojemu, a i burczeniem w żołądku głośnym, tak jakoby koza beczała, chęć na kolację potwierdził. Olbrzym, nieco zmieszany i zdziwiony, na propozycję przystał, uważał nawet, co by skrzata nie zdeptać, bo i kto by mu wtedy kolację przysposobił. Zyziol, mając w głowie plan pokonania olbrzyma Gronaka, skorzystać ze swych umiejętności kuchcika postanowił. Zebrał wcześniej wszelakie zioła i składniki z najdalszych lasu zakątków, które zmieszawszy ostrożnie magiczną potrawę stworzą. Gdy nadszedł moment właściwy, a skrzat podśpiewując strawę warzył, Gronk pod wielkim dębem się usadowiwszy odpoczywał nieco po tańcach szalonych.
Zyziol podał mu w wielkim saganie specjalnie danie przygotowane. Olbrzym, tak bardzo ciekaw smaku jedzenia nowego, spojrzał na maleńkiego skrzata z zainteresowaniem i podejrzliwością, ale jeść począł, mrucząc, sapiąc i gryząc zębiskami, że aż iskry na boki leciały. Potrawa skrzata, niezwykle aromatyczna i smaku pełna była, lecz co ważniejsze, składnik ukryty miała. Po chwilach kilku, kiedy Grong zjadł kęs ostatni, zaczęły dziać się rzeczy dziwne. Ciało jego poczęło się zmieniać, a potem powoli w skałę wielką się zmieniło. Zdążył jeszcze olbrzym zaryczeć, niczym stado turów, aby zamilknąć na wieki. Zyziol na olbrzymią skałę spojrzał, teraz już niegroźną, i wiedział, że plan jego się powiódł. Grong zagrożeniem już nie był dla stworzeń lasu. Skrzat, który olbrzyma pokonał dzięki swej potrawie wyjątkowej i sprytowi niezwykłemu, bohaterem w oczach wszystkich istot stał się. Teraz żyć mogły w pokoju i wolności od tyranii giganta złego. Od dnia tamtego skrzat Zyziol królem wszystkich skrzatów został, a podziwiany był jako wielki, choć posturą mały. To użył mądrości swojej, aby pokonać wielkoluda i harmonię przywrócić w Puszczy Pięknej. Jednakoż przepis na potrawę legendarną zaginął. To opowieść o tym, jak skrzat mały losy mieszkańców okolicznych swoją pomysłowością zmienił, przekazywana była z pokolenia na pokolenie. Choć skrzatów tak dzielnych chyba coraz mniej na świecie. Obraz i słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Dwaj bracia. Dawno, dawno temu w krainie pełnej tajemnic i nieodkrytych zakątków żyli dwaj bracia rycerze, Wojemił i Lubomił. Byli znani ze swojej odwagi, lojalności i niezłomnej wierności królowi. Pewnego dnia podczas jednej z wielu bitew otrzymali od tajemniczego starca starożytną mapę oraz klucz, który miał prowadzić do wnętrza zamku ukrytego za wodospadem w głębokich lasach. Mapa na pergaminie starożytnym przedstawiała nieprzeniknioną puszczę, a w środku otoczony drzewami znajdował się zapomniany wodogrzmot, którego istnienie było dla wielu zagadką. Gerwazjusz, bo tak miał na imię starzec przekazujący im te przedmioty, ostrzegł braci przed niebezpieczeństwami, które czyhają na nieostrożnych wśród ruin warowni skrytej między skałami i groblami. Jednakoż bracia, ciekawością i odwagą wiedzeni, zdecydowali się w podróż wyruszyć, by odkryć sekrety ukryte w pradawnej puszczy, które tajemnicą swą ciekawość rozpalały. Podczas wędrówki długiej i niebezpieczeństw pełnej, śmiałkowie pokonywali dzikie wykroty, przekraczali rwące rzeki i omijali zaklęte bagna. Mapa prowadziła ich przez zielone ostępy i gęste zarośla, a klucz, którym przez mędrca obdarzeni dysponowali, wydawał się reagować, kiedy coraz to bardziej zbliżali się do ukrytego zamku.
W miarę jak bracia zapuszczali się głębiej w ostępy kniei, dostrzegali tajemnicze, świetliste znaki na drzewach, które zdawały się drogę im wskazywać. Po dniach wędrówki tylu, ile jest szyszek na sośnie, stanęli przed potężnym, huczącym wodospadem. Ciemnica już wieczorna zapadła i pohukiwania puszczyka słychać tylko było. Wtem klucz na szyi Wojemiła zawieszony drżeć począł i jaśnieć blaskiem zielonkawym. Po chwili spadające z hukiem wody w przedziwny sposób rozstąpiły się, a bracia ujrzeli za nimi rozległy dziedziniec zamku, którego ruiny skrywane między masywnymi skałami wodogrzmotu niedostępne od stuleci były. Zamczysko okazało się miejscem, którego od wieków nikt nie odwiedził, gdzie stare legendy żyły własnym życiem, odbijając się echem od murów starych za krokiem każdym wprzód postąpiwszy. Odkryli mnogość przejść tajemniczych prowadzących coraz to głębiej, ukazując tajemnice tegoż miejsca. Tajemnicze napisy i malowidła na warowni ścianach mówiły braciom, iż niegdyś był to zakątek o znaczeniu wielkim, a i skarbów pełnym. Klucz pomocny się okazał, a dzięki właściwości jego niepojętej ukryty skarbiec odnaleźli, we wnętrzu którego na posadzki środku stał posąg kamienny. Jednakże zanim mogli zbadać ową salę ogromem swoim przytłaczającą, przyszło im stawić czoła strażnikowi zamku, starożytnemu skamieniałemu rycerzowi zbrojnemu, który przysiągł niegdyś chronić skarby zamku przed każdym, kto ośmieli się tu zapuścić. Walka zaciekła była, lecz mężni śmiałkowie zjednoczyli swoje siły i umiejętności, dzięki czemu, pokonawszy strażnika, z ulgą wielką odetchnęli. Podróże braci rycerzy stały się legendą, a ich odwaga i waleczność opiewane były przez ludzi po wiek wieków. Mapa i klucz stały się symbolem przygody i wielkiego poświęcenia, którego podjęli się dwaj rycerze, przynosząc światło do zamku ukrytego w kniei, pokazując ścieżkę tym, co już zwątpili w istnienie skarbów cennych dla narodu całego. Wyzwoliwszy warownię zacną spod władania złych mocy, powrócili do grodziszcza swego. Z ciekawości jednak czcigodnego mędrca Gerwazjusza zapytali o klucz. Jaka była w nim moc ukryta, że przejść tak trudną drogę się udało, a i odnalazłszy pośród gęstwiny zamek, wyzwolić się warownię udało. Na koniec szczęśliwie jeszcze powrócić z wyprawy niebezpiecznej. Starzec mądry odpowiedział tylko, to klucz zwykły żelaza kawałek, nie ma w nim sił zaklętych. To wasza bracia wiara i zaufanie w moc jego was prowadziła, sami mu nadając siłę. Zadziwieni rycerze zrozumieli, co naprawdę na szlaku życia każdego prowadzić powinno, a Gerwazjusz uśmiechnął się tylko, zniknąwszy w pierwszych promieniach brzasku.
Obraz i słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Gniewosz i Smok. W czasach odległych kraina słowiańska istniała, gdzie mokradła ciągnęły się po horyzont, a mieszkał tam chłopak młody o imieniu Gniewosz. Był on znany w swojej wiosce z odwagi i sprytu, chociaż jego skromność i pracowitość sprawiały, że wielu go nie doceniało. Pewnego dnia do wioski dotarły wieści o smoku przedpotopowym, który przebudził się z głębin mokradeł. Smok był to potężny, przez starszyznę kurolichem zwany, ziejący ogniem i wprowadzający trwogę w serca mieszkańców. Żadne z młodszych pokoleń nie spotkało takiej bestii, która zdawała się pochodzić z czasów sprzed wielkiej powodzi, która zmieniła oblicze świata. Jednakoż dziadowie różnie prawili o bazylichu jakowymś, co i pod wodą i na lądzie żyć mógł od wieków, w miejscach dla ludzisków niedostępnych. W obliczu zagrożenia wioska zwróciła się do najdzielniejszych wojów, lecz żaden z nich nie odważył się stanąć przeciwko smokowi. Wtedy to Gniewosz, mimo że nie miał ani zbroi, ani miecza, zgłosił się na ochotnika. Wierzył, że spryt i odwaga jego pokonać mogą nawet najstraszniejszego wroga. Gniewosz wyruszył na mokradła, uzbrojony jedynie w kostur sękaty i sakwę pełną ziół leczniczych. Przez wiele dni błąkał się po bagnach, aż w końcu dotarł do legowiska smoka. Smok był ogromny, jego łuski zielonkawe, lśniły jak stal, a oczy płonęły jak dwa rozżarzone węgle. Zamiast jednak stanąć do bezpośredniej walki, Gniewosz postanowił użyć podstępu. Wiedział, że smok, będąc przedpotopowym stworzeniem, nie znał nowych zapachów i smaków. Gniewosz przygotował miksturę z ziół, które miały wywołać sen głęboki kurolicha. Zbliżył się do bazylicha szpetnego. Stąpał po cichu, a i ukryty w cieniu był śmiałek nasz. Miksturę rzuciwszy wprost do cuchnącej paszczy bestii. Wyczekiwał chwilę jeszcze, co nastąpić miało. Smok, zaskoczony nagłym atakiem, paszczą kłapnął, gały jego się zaczerwieniły i siły począł tracić. Jego ruchy stawały się coraz to wolniejsze, aż w końcu legł na ziemi jak długi i zapadł w sen głęboki.
Gniewosz dzielny, czasu nie traciwszy, bestię związał mocnymi konopnymi linami, które miał od ojca dane w zapasie. Kiedy monstrum przebudziło się, było już bezsilne. Mieszkańcy wioski, widząc triumf Gniewosza, przybyli na mokradła i pomogli przenieść uwięzionego smoka do bezpiecznego miejsca, gdzie nie mógł nikogo skrzywdzić. A w dziesięciu chłopa wlekli go po murawie śliskiej na powrozach. Taki był ciężki nicpoń. Wkrótce Gniewosz stał się osad okolicznych bohaterem, a jego odwaga i mądrość były opiewane w pieśniach pokoleń następnych. Opowieść ta podkreśla, że odwaga i spryt mogą przewyższać brutalną siłę, a prawdziwa mądrość pochodzi z umiejętności pożytkowania tego, co mamy, nawet w obliczu największych trudności i zagrożeń. Dla nas i ludu naszego. Obraz i słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Zerwany most. W dawnych czasach, gdy słowiańskie ziemie były jeszcze młode i pełne tajemnic, istniał most, który łączył dwie rozległe krainy. Most ten, zbudowany z mocnych dębowych belek i splecionych pnączy, był znakiem jedności między ludźmi. Na jednym brzegu rzeki mieszkała plemienna społeczność Deszenów, a na drugim Zerwenów. Plemię Deszenów żyło zgodnie z naturą. Ich kultura była silnie związana z przemijaniem pór roku, a w szczególności z deszczem, który dawał życie ich ziemi. Byli to ludzie o sercach otwartych na piękno przyrody i chętni do dzielenia się wszystkim z innymi. Z drugiej strony rzeki plemię Zerwenów ceniło sobie tylko siłę i odwagę. Ich ludzie byli znani z umiejętności wojowniczych i zdolności budowania imponujących struktur. Byli dumni z niezależności i gotowi bronić swojej krainy przed każdym zagrożeniem.
Most, który łączył te dwa światy, był nie tylko materialnym połączeniem, ale także symbolem współpracy i porozumienia. Ludzie z obu stron rzeki regularnie spotykali się na moście, aby handlować, świętować i wspólnie celebrować życie. Jednak pewnego dnia nadeszła wielka ulewa, która spowodowała gwałtowne rozszczelnienie mostu. Drewniane belki uległy złamaniu, a pnącza zostały zerwane przez rwącą wodę. Ludzie z obu stron byli zrozpaczeni, widząc swoje połączenie zrywane przez żywioł. Deszenowie i Zerwenowie postanowili zebrać wszystkie siły, aby naprawić most. Mimo różnic w kulturze i sposobie życia postanowili połączyć swoje umiejętności i zasoby, aby przywrócić łączność między nimi. Deszenowie przynieśli ze sobą swoją wiedzę o naturze i umiejętność pracy z drewnem. Zerwenowie dostarczyli narzędzia i siłę potrzebną do podniesienia ciężkich belek i umocowania ich ponownie. Razem pracowali dzień i noc, nie zważając na zmęczenie ani przeciwności losu. Po wielu dniach ciężkiej pracy most został ostatecznie naprawiony. Ludzie z obu stron rzeki świętowali ten moment z radością i wdzięcznością. Przez ich wspólne wysiłki most nie tylko odzyskał swoją funkcję, ale stał się jeszcze silniejszym symbolem jedności i solidarności. Od tamtej pory ludzie plemienia Deszenów i Zerwenów pielęgnowali swoje więzi, pamiętając, że nawet największe różnice mogą zostać przezwyciężone, gdy ludzie łączą siły dla wspólnego dobra. A most, który został zerwany przez burzę, stał się trwałym przypomnieniem o mądrości, że współpraca i wzajemne zrozumienie są kluczem do pokonania wszelkich trudności. Mijały wieki, a po drodze przez czasy ludzie zapomnieli o historii i tradycji łączącej ich w jeden naród. Cieszyli się ich wrogowie, że tak bardzo podzieleni, stali się łatwym dla nich łupem. Bo zło czai się w ciemności i mroku ludzkiej ignorancji, mogącej zniweczyć największe dzieła i plany, obracając je w niwecz ku uciesze mrocznych mocy.
Drodzy patroni i wspierający, witamy Was serdecznie na naszym kanale Obraz i Słowo. Jesteście niesamowitą częścią naszej społeczności i chcielibyśmy podziękować Wam za nieocenione wsparcie. Dzięki Waszej pomocy możemy nieustannie rozwijać nasz kanał, tworząc jeszcze bardziej fascynujące materiały, które łączą magię obrazu z siłą słowa. Wasze wsparcie finansowe pozwala nam inwestować w lepszy sprzęt, produkcję i niesamowite projekty, które mamy nadzieję, że Wam się spodobają. Każdy like, każdy komentarz, każda złotówka przekazana na nasze inicjatywy motywują nas do dalszej pracy i poszukiwania inspiracji. Dzięki Wam możemy kontynuować naszą misję, tworząc treści, które edukują, bawią i inspirują. Jako nasi patroni macie dostęp do wielu ekskluzywnych treści, przedpremierowych materiałów oraz kulis naszej twórczości. To nasz sposób na pokazanie, jak bardzo doceniamy Waszą obecność i wsparcie. Bądźcie z nami w tej niesamowitej podróży, odkrywajcie razem z nami piękno i złożoność świata poprzez sztukę, literaturę i kreatywne historie, które wspólnie tworzymy. Jesteśmy wdzięczni za Waszą wiarę w nas i nie możemy się doczekać, aby podzielić się z Wami kolejnymi projektami. Z wyrazami wdzięczności zespół Obraz i Słowo.